Healera musiałbyś zamęczyć, bo on gigatroll jest.
Dobra. No oram go.
Przepalili się.
8-4 się przepaliło na 6-3. No spoko. No spoko.
Na potę.
Okej.
Tylko proszę tak troszkę szybciej, nie?
No staram się najszybciej jak mogę, stary. Pelka poszła Undeada.
A...
Co on ma Undeada?
No, jak widać? Jest na S... O nie, nie, nie.
No kurde, no.
Odrzucę sobie go.
Mhm.
No tego Awaksa jakbyś tyśnął.
Goń healera, o, healer jest tutaj.
Ta, ta, ta.
No dawaj, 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 dawaj. Leży, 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 leży.
Dawaj, dawaj.
20 milionów w tym ciele.
Dawaj, dawaj, lecz, kurwa.
Lecę, lecę, lecę.
Ale zarobas, dawaj. O, to są takie p***y na tych mistach, naprawdę.
Lecę, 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 lecę. Holy Bless za 3, 2, 1 teraz? A ty nie masz.
Nie mogę, nie ma, nie miałem. Przemontuję.
Dobra.
Dobra, ale on nie ma wypychania.
Ile?
Ja pierdolę.
20 milionów kolejne! Trafiłeś?
Ja zresetowałem.
Okej, okej. Przerwałem. Daj mi holy, daj mi holy.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Dobra. To nieważne.
One shot na plecach.
No trudno. Uważaj, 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 uważaj.
E na ciebie?
Przelutowany. Pelka, pelkę dolutuj, pelkę dolutuj.
Nie dolutowałem.
No trudno.
No ale dawaj tego carvinga, nie?
Mhm.
Masz blesa?
Full, kurwa, bij ich, bij ich, bij ich.
Który lutował?
Ten górny, górny, górny lutował. Tak mi się wydaje.
Spróbuję tego jeszcze dobić.
Tylko on mi może pieprznąć. Czekaj. Padł, padł, mam, mam.
Dobra, zabiłem. Nie ten, nie ten, nie.
Ten, mam, mam, mam.
Dobra.
Dobra, zajebiście, 20 milionów plecach.
Dobra. A carving?
O!
Carving?
A to jest carving.
No ta.
Ej, kuszę, kuszę, kuszę jest ładniejsza.
<laughs> Co ty robiłeś? No dawaj.
I dawaj, bo to może być dosyć tough kontakt, nie? Spiłem potę.
Mhm. Podrzucam.
Dobra. Dobra, gonię go. Tylko heala, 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 heala.
Próbuję cały czas ciebie healem.
Dobra.
Dostanę slowa, dużo slowów dostaję.
Dobra, lecę po drugiego. Nie sperżował mnie. Padł, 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 padł.
Jak tam u ciebie wygląda?
Masz drugiego?
Tylko nie lutuj, nie, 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 nie.
Nie jest to jakiś duży problem.
No te blinki mu dużo zaważyły tutaj. Na ciebie.
No, ja go bardzo, bardzo łatwo go doganiam generalnie.
No te givery mogą jedynie uciec.
Mhm. No i mnie sperżował gnojek. Nie. Dawaj go.
Piekło z tamtego kontaktu, healer czy DPS?
Healer. Ale przemielony, ja pieprzę.
O to git. No i Jestem wiewiórką.
A. No, co ty nie powiesz? Ale go oplułem ogniem!
Na ciebie.
Ale ogniem opluty.
Weszło, nie? Ta.
Super. Ale go dojadę teraz tą naturkę, chodź tu.
Dawaj, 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 Błażej.
Ale chłopa dojadę.
On ucieka, ucieka! Run mode'a ma.
Tak?
No?
No to ciekawe.
Nie lubię tej polimorfii. Strasznie tego nie lubię.
No, kto lubi.
Uważaj, uważaj, uważaj. Nie wiem co.
Spadł, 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 ale musisz podchylać lekko. Czekaj, wyskakuje. Dobra. No podchylaj, podchylaj. Okej. Okay. Pytanie, czy ja będę w stanie go dogonić. A tu jeszcze kusza go tłucze. Co jest?
Będzie? Zabity, czy nie?
Zabity, zabity. Kurwa, oglądasz w wolnym czasie. I co ty robisz w wolnym czasie? I dobra, i teraz kite, znowu kajtuj, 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 kajtuj. Już nie mam HP. Okej. Jeszcze trochę przekajtujmy. Bo my to jest czwórka, bijemy się 2 versus 4, nie?
No, no to.
Tylko wiesz, tu potrzebujemy czasu.
I to versus 4 DPS-y rzeczywiście.
Tak, tak, tak. I spokojnie, teraz do eski, teraz do eski.
No możemy już się powoli obracać. Oni tracą dużo HP, nie?
Tak, tak, fire'y już kajtują, fire'y już kajtują. Dobra, skupmy się na tym. Dobra. A, ping mi wystrzelił. <laughs> Ja pierdolę, no co ty sobie... Dwa razy mnie cofnęło z pingu, czaisz? Ale dołapiemy go tak czy siak, tylko bardzo niefortunny moment na strzelanie pingu.
Daleko jest trochę.
No jego musimy zabić.
Nie, nie jest daleko.
Jego musimy zabić definitywnie. Jeszcze mnie ma podrzucił.
Podrzucę?
Dobra. I generalnie, czy to nie jest ten bug, że znajdujesz się? W sensie wchodzisz we czwórkę do mista? Nie jest to?
No nie widziałem, żeby oni poprzednio widzieli nas. Żeby się dogadali.
No. <laughs> Ale kumpel wtopił, co?
No, troszkę w topa.
Ale kumpel wtopił z tym dismountem. Skąd ta decyzja taktyczna?
Odpal klatę, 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 klatę. No dobra.
I tak mi w strzelał, wiesz?
A bo ja nie mam kurwa butów na odskok.
Jest sperżował mnie.
O, może...
Nie masz butów na odskoku, o cię chyca. Ale zabiję go chyba, wiesz?
Dobra tam. Dawaj, polski. Leć po drugiego, leć po drugiego.
Dobra, jeden leży, lecę po drugiego. Bombę.
Chyba że jesteś nobem.
No nie, jednak mi nic nie zrobi.
Dismontuję.
Moja kapuza była silniejsza niż jego kapuza. Generalnie. Fu, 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 fu.
Z Frostem chyba.
No wprost. Ale ty...
No jak się wbiłeś all in jak głupek, to generalnie
Jaki głupek, ja tu plan miałem.
to płać za to.
Patrz, tu się zrestakuje jeszcze na mobie.
Kiedy będzie serwer? 29 kwietnia, przyjacielu drogi.
No jaja se robisz 10 HP.
Ale będziesz mógł sobie wykupić pakiet na przykład, który daje ci 5 dni head startu. W sensie 5 dni wcześniej możesz na serwer wchodzić. Jeszcze buty spalił. Ty, generalnie to oni mieli coś tam w sobie.
No mieli, mieli, no. No żeby on się domielił na tym gejcie. No chodź tu. Dobra, domielony. 1 500 000. I tam 6-3 carving w ogóle jakiś podjechał, ale przez to, że Frost podszedł, to nie zdążyłem carvinga zdemontować.
Błażej, Błażej!
Jesteście takimi kurwa gnojami.
A ja nie mam dostępu do tej wyspy, nie?
No ja wiem, że nie masz dostępu do tej wyspy.
Co za gnoje.
Bez kurwa nienawidzę. <laughs> Bez kurwa nienawidzę. Zostaw chociaż ciało, żebym zobaczył, co tam było. Powiedz mi, co tam chociaż było. <laughs> No co ty mówisz? Xavix?
Co?
Pomóż mi.
Co to za... Wiesz co? Błażej. Idę kurwa grać solomisty.
Ale podejmują, podejmują.
Jaki to jest tier carvinga? Zobacz, proszę.
5-3 ocyk.
Dobra. I BL na szczurowanie.
Ta, się spodziewam. Tylko nie ma czego szczurować. Podnieś luta. Ja mam buty za 3 sekundy. Co to jest? Co tu się dzieje w ogóle?
Stary, to jest easy. Dawaj tego carvinga, ładny jest.
I carving ładny, no. W sumie ładny. Ty jeszcze spalił skilla, dobra, to jest jakiś troll. Tylko on buty chyba ma, nie?
No właśnie nie wiem.
Dobra. Dobra, i padł. Właśnie, coś nas chodzi, kurwa, one shot.
One shot.
Dobra, jest spoko. Jeszcze sobie potkę na koniec wypiłem.
Ja silensa dostałem.
Dobra, dał mi stuna, ja z tego stuna się sklinzuję i lecę po niego. Super. Zlutował, nie? Jakiś coś?
No właśnie taki.
Ty. To jest healer.
Co to jest?
Uważaj, bo on ma slipa. On gra slipa pod one shota, nie?
Okej.
Z piłki kapoty. Czemu on ma Q te?
Mhm.
Czemu on ma te Q?
No właśnie nie wiem.
Czemu on mnie zaslipował?
Mogę? Potę, potę, potę.
Przerywam mu to. Ty, ale... Powiem ci, że giga, giga, giga specyficzny gameplay, nie?
No właśnie tak dziwna decyzja.
Buty demona? No co ty?
Na healerze?
No co ty? No?
Co to jest za healer? Myślałem, że Divine.
Znaczy, bo healer jest w mega niskim tierze, DPS był ósemkowy.
Idę skupić się na pracy? Spoczko, spoczko, Jurczak, to miłej pracy.